Cześć, witam na kanale Smaczny Dzień. Dzisiaj przygotujemy sobie schab z boczkiem. Całe zestawienie składników znajdziecie również w opisie filmu. Kawałki mięsa pocięte mam na około półtora centymetra grubości. Rozbijamy je tłuczkiem. Do trzystu mililitrów mleka wcieram jedną cebulę oraz ząbek czosnku. W tak przygotowanej marynacie zanurzam mięso na około dwie godziny. Po wyjęciu mięsa z marynaty obsuszam mięso ręczniczkami papierowymi. Następnie przyprawiam solą i pieprzem z obu stron. Z jednej strony na schab kładę boczek. Cieniutkie plasterki. Boczek lekko rozbijam, żeby lepiej przylegał do schabowego. Schab panieruję w kolejności mąka, jajko, bułka tarta. Jeśli jesteś nowy na kanale, zapraszam Cię do subskrybowania kanału. Na rozgrzanym oleju lub smalcu smażę schab na złoty kolor. Na średnim ogniu.
I gotowe. Życzę smacznego.